Enigmatyczne kobiety o spojrzeniach, które znają ból zakazanej miłości i nadzieję na niemożliwe. Miłości, które przeciwstawiły się przeznaczeniu i obietnicom zapieczętowanym przy pełni księżyca. Czy odważysz się odkryć ukryte tajemnice Łotwy? Zostań do końca filmu i przekonaj się. Pamiętaj, że codziennie przesyłamy filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Łotwa, mały kraj nad Bałtykiem, to kraina kontrastów i tajemnic, z głęboką i bogatą historią, która ukształtowała jej mieszkańców w zaskakujący sposób. Jego stolica, Ryga, to mozaika architektury secesyjnej, brukowanych ulic i tętniącego życiem życia kulturalnego, które ujawnia warstwy tajemnic i nieopowiedzianych historii. Ale to, co naprawdę intryguje tych, którzy zagłębiają się w historię Łotwy, to złożoność jej kobiet, zakazana miłość, która przekroczyła pokolenia i tajemnice, które kryją się w jej starożytnych ulicach i budynkach. Od czasów starożytnych kobiety na Łotwie odgrywały kluczową rolę w zachowaniu jej tradycji i tożsamości kulturowej. Przez wieki były strażniczkami pieśni ludowych, znanych jako dainas, małych wierszy, które opowiadają o codziennym życiu, marzeniach i tęsknotach ich przodków. Pieśni te, przekazywane z matki na córkę, opowiadają nie tylko o miłości i złamanych sercach, ale także o osobistych i zbiorowych zmaganiach. Dzięki nim można prześledzić ewolucję łotewskiego społeczeństwa i jego opór wobec obcych najeźdźców, od niemieckich krzyżowców po sowiecką okupację. Łotewskie kobiety były symbolami siły i odporności. Podczas sowieckiej okupacji wiele z nich stało się cichymi liderkami oporu kulturowego, zachowując język i tradycje w domu. Jednak pomimo ich kluczowej roli w historii, ich osobiste historie często pozostawały w cieniu, ukryte pod płaszczykiem konserwatywnego i skrytego społeczeństwa. Pamiętaj, że co tydzień przesyłamy filmy. Nie zapomnij zasubskrybować. Miłość na Łotwie zawsze była owiana kodami i tajemnicami. W latach okupacji miłość do kogoś z drugiej strony była niebezpieczną zdradą. Kobiety, które zakochały się w żołnierzach lub obywatelach sił okupacyjnych, były wyróżniane i obserwowane. Miłość nie znała jednak barier politycznych. Wiele romansów rozkwitło w podziemiu, podczas tajnych spotkań w ryskich parkach lub w ukrytych kawiarniach, gdzie szepty miłości mieszały się z melancholijną muzyką akordeonów.
Ryga, stolica Łotwy, to miasto, które tchnie tajemnicą za każdym rogiem. Jego stare miasto z wąskimi uliczkami i średniowiecznymi budynkami wydaje się zawierać historie, które nie chcą zostać ujawnione. Mówi się, że w niektóre mgliste noce, spacerując ulicami w pobliżu rzeki Dźwiny, można usłyszeć echa dawnych rozmów i śmiechów zanikających w powietrzu. Mówi się, że w jednym z najstarszych budynków w mieście kobieta wciąż czeka na swojego kochanka, kupca, który nigdy nie wrócił z zagranicznej podróży. Ale nie tylko duchy przeszłości skrywają tajemnice. W czasach współczesnych Ryga była sceną zakazanych spotkań i niemożliwych miłości. W jej kawiarniach, przy słabym blasku zabytkowych lamp, pisano listy, które nigdy nie dotarły do adresatów i wylewano łzy nad złamanymi obietnicami. Miasto wydaje się być naznaczone romantyczną melancholią, jakby złapane w niekończący się cykl pożegnań i nadziei. Łotewskie kobiety nauczyły się poruszać po tych tajemnicach z enigmatyczną elegancją. Znane ze swojej klasycznej urody i głębokiego spojrzenia, często noszą w sobie rezerwę, która skrywa złożone wewnętrzne światy. Ta dwoistość między tym, co pokazują, a tym, o czym milczą, od pokoleń inspiruje łotewskich poetów i pisarzy. Wielu próbowało rozszyfrować zagadkę ich serc, ale bezskutecznie. Czekaj, co byś zrobił, gdybyś znajdował się w tej sytuacji? Daj nam znać swoją odpowiedź w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować. Jedną z najbardziej intrygujących historii jest historia Ilze, młodej kobiety z Rygi w latach 30. XX wieku. Zakochała się w niemieckim muzyku, który przyjechał do miasta, aby zagrać w jednym z najbardziej prestiżowych teatrów. Ich miłość była intensywna i ulotna, przerywana napięciami politycznymi, które doprowadziły Europę na skraj wojny. Mówi się, że Ilze czekała na swojego kochanka na ławce nad rzeką, obserwując szare wody w nadziei na jego powrót. Nigdy nie wrócił, a niektórzy twierdzą, że jego duch wciąż błąka się po brzegach Dźwiny, szukając utraconej miłości. Tajemnica tkwi nie tylko w historiach miłosnych, ale także w tradycjach. Łotewskie kobiety zachowały starożytne rytuały, które łączą pogańskie wierzenia z chrześcijaństwem. W noce Jani, święta przesilenia letniego, gromadzą się w kręgach wokół ognia, śpiewając starożytne pieśni i splatając wieńce z kwiatów. Uważa się, że wieńce te mają moc ochrony i przynoszą im odkrywcze sny. Sekrety, którymi dzielą się w te magiczne noce, zostają zapieczętowane na zawsze podczas pełni księżyca. Jednak na Łotwie nie wszystko jest melancholijne i tajemnicze. Kobiety wykazały się wielką zdolnością do odkrywania siebie na nowo.
Po uzyskaniu niepodległości od Związku Radzieckiego wiele z nich przewodziło kulturalnemu i gospodarczemu renesansowi kraju. Stały się przedsiębiorczyniami, artystkami i przywódczyniami politycznymi, rzucając wyzwanie tradycyjnym rolom. Ale nawet w swojej nowoczesności nie pozostawili za sobą otaczających ich zagadek. Opowieści o zakazanej miłości są kontynuowane na współczesnej Łotwie. W społeczeństwie, które ceni sobie prywatność i dyskrecję, sekretne romanse znajdują schronienie w ciemnych zakątkach Rygi, w parkach, gdzie cienie grają z wieczornymi światłami i w barach jazzowych, gdzie melancholijne nuty spowijają kochanków zasłoną anonimowości. To właśnie w tych miejscach szeptane są obietnice, a serca pękają w ciszy. Jeśli jeszcze tego nie polubiłeś, pamiętaj, aby to zrobić, a także aktywuj dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy przesyłamy nowe treści. Jednym z najbardziej enigmatycznych miejsc w Rydze jest Cmentarz Braci, pomnik ku czci łotewskich żołnierzy poległych w wojnach o niepodległość. Ale to nie tylko historie bohaterów, to także miejsce tajnych spotkań i wiecznych obietnic. Mówi się, że wiele par przypieczętowało tam swoje śluby, mając nadzieję, że duch przodków ochroni ich miłość. W łotewskiej sztuce i literaturze tajemnice kobiet i zakazana miłość były powracającymi tematami. Poetka Wizma Belszewica zgłębiała złożoność miłości i bólu w swoich dziełach, obnażając ludzkie emocje z brutalną szczerością. Jej słowa wciąż rozbrzmiewają w ryskich kawiarniach literackich, gdzie młodzi poeci szukają odpowiedzi w jej wierszach. Ryga skrywa również tajemnice w swoich secesyjnych budynkach, których fasady ozdobione kobiecymi twarzami zdają się obserwować przechodniów wzrokiem znającym wszystkie sekrety miasta. Niektórzy twierdzą, że twarze te reprezentują prawdziwe kobiety, które żyły w Rydze na początku XX wieku. Kobiety, które kochały i cierpiały w milczeniu, których historie są uwięzione w kamieniu i tynku. Ostateczna tajemnica Łotwy może leżeć w jej zdolności do łączenia przeszłości i teraźniejszości w jednym oddechu. Łotewskie kobiety nadal spacerują ulicami Rygi z tym enigmatycznym spojrzeniem, niosąc ze sobą sekrety minionych pokoleń. Chociaż świat wokół nich się zmienia, pozostają strażniczkami nieopowiedzianych historii, miłości, które nie mogły być i nadziei, które przetrwały próbę czasu. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do polubienia nas, aby kontynuować tworzenie kolejnych filmów, takich jak ten. Nie zapomnij również zasubskrybować i aktywować małego dzwonka, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzę miłego dnia, do następnego razu.